Cześć! W dzisiejszej Ewangelii Jezus prowokuje nas nieco. Zmusza nas do takiego pozytywnie, zmusza nas do takiego zredefiniowania tego, czym jest praca. Praca wyznacza większą część może naszego życia, jest dla nas ważna i może ten stosunek do pracy jest wart jeszcze jeden raz, żebyśmy go sobie przemyśleli. Właśnie, bo jeżeli myślimy o pracy, to bardzo często myślimy o niej może tak, że co właściwie chciałabym w życiu, jaki styl życia chciałabym prowadzić, co bym chciała w ogóle w życiu, ile potrzebuję na to pieniędzy. I myślę sobie, no jaka praca pozwoli zaspokoić właśnie te wszystkie potrzeby, które mam. Czyli jakby myślę może o pracy, może myślimy często o pracy jako czymś, co pozwoli nam osiągnąć pewne środki finansowe i te środki finansowe pozwolą nam zaspokoić nasze potrzeby. Jezus, oczywiście to się różnie może być, różnie się zmienia, coraz większą uwagę poświęcamy temu, żeby wybrać jednak coś, co nas kręci w pracy, coś, co uważamy, że jest fajne. No właśnie. I Jezus co robi? W jaki sposób ta sytuacja się rozgrywa w dzisiejszej Ewangelii? Jezus wysyła uczniów na misję. No tak, ale to nie jest tak, że on jako dyktatorsko mówi idźcie. To jest, no oni w końcu decydują i podejmują tą decyzję uczniowie właśnie w dialogu z Jezusem. Jezus coś im sugeruje, mówi idźcie, a oni to odczytują, że to jest ich, to jest właśnie to, co powinni zrobić. I idą. Idą, żeby głosić dobrą nowinę, żeby mówić pierwsze słowa, które mają powiedzieć tym, do których zapukają, to pokój z wami, czyli mają jeszcze wysyłać pokój, przekazywać ten pokój. No tak, wydawałoby się, że to jest takie właśnie takie może hobby, może taka dodatkowa rzecz, taki wolontariat, takie coś właśnie. A nie, Jezus mówi, przyjmijcie wszystko, co dostaniecie w ramach tej misji, w ramach tego, co robicie, bo to jest właśnie to, czego jesteście także warci. To jest taka nagroda, którą otrzymujecie. Czyli najpierw jest myślenie, innymi słowy, o tej pracy. Co, czyli nazywamy to teraz, bo mówi o nas, o ludziach, którzy wychodzą z tą misją jako pracę. Pomyślcie o tym jako o czymś, co decydujecie się robić w porozumieniu z Bogiem, w dialogu z Nim, w związku z Nim. I róbcie to. A co z zapłatą? Jesteście godni tej zapłaty, którą otrzymacie. Nieważne, w jaki sposób ta praca będzie się dokonywać, czy będzie się dokonywać za pomocą takiej właśnie formy Czy pójdziecie tak jakby do pracy, dostaniecie za nią pensję, czy właśnie po prostu czyniąc pewne rzeczy. No i teraz można się zapytać, kto będzie wyznaczał wartość tej naszej pracy. Właśnie. To jest też ciekawe pytanie. Jezus mówi, godny jest pracownik swojej zapłaty. Dostanie więcej, dostanie mniej. Nie powinno to zmieniać naszego poczucia tego, czym jest nasza praca. Praca i wartość tkwi w niej samej. Wykonujemy to. Inni mogą nam dać więcej za to, inni mniej. Inaczej odczytali może jej wartość, inne są ich możliwości zapłaty. Ale nie powinniśmy mówić, no tak, ta praca jest taka, kto za nią, nikt jej nie ceni i tak dalej. Nie, ceni ją, bo doszłaś w swoim sercu, że z Bogiem na modlitwie, że to jest ważne do zrobienia, to rób to. Jezus mówi, żeby się za bardzo o to nie troszczyć, że jesteśmy godni naszej zapłaty. Jak to w praktyce wprowadzimy? Nie wiem. Każdy ma swoją własną drogę do zdefiniowania tego, ale wydaje mi się, że ta dzisiejsza Ewangelia wyzwala nas trochę z takiego myślenia o tym, czym jest praca, że pracą właściwie może być wszystko, po prostu wszystko, co czynimy, właśnie w porozumieniu, w takiej głębokiej łączności z Bogiem decydujemy robić pewne rzeczy. I dostajemy za coś. Mogli uczniowie powiedzieć, dobrze, to my otrzymaliśmy tą możliwość przenocowania, zjedzenia, więc musimy to za to w jakiś sposób zapłacić, musimy się w jakiś sposób odwdzięczyć. Nie, Jezus mówi, robicie teraz to, co mieliście robić. Zostawcie to. A może niektórzy z nas by się czuli, że jeszcze coś zawdzięczają, że jeszcze coś muszą wyrównać, jakby nie doceniając wartości tego, co właściwie robią. Więc może przyszło nam docenić wartość tego, co robimy. I może uniezależnić ją trochę od tego, czy dużo za to dostajemy, mało. Cieszmy się po prostu tym, co robimy, bo właśnie, <laughs> podziel się ze mną, co na ten temat myślisz. Cześć.